Dziadkowie nie są od wychowywania dzieci. Mieli swoją szansę na to, żeby wychować nas, swoje dzieci. My jesteśmy od wychowywania dzieci, a dziadkowie są od rozpieszczania. Jeżeli teściowa tu kryguje się i chce, próbuje wejść w to, żeby tutaj karać dziecko twoimi rękoma, tak? No to powiedz nie. Po prostu. Nie daj się. I mów, miała mama szansę, wychowywała mama mojego męża, teraz jest mój czas, ja wychowuję moje dziecko, ja będę wychowywać tak, jak ja chcę. Ale pamiętaj, że jak będziesz mówić takie rzeczy wprost, zrobisz sobie z teściowej wroga. Nie polecam. Co polecam? Milczeć, <laughs> szukać, uciekać, <laughs> wymyślać, po prostu się nie dać, ale nie zrobić tego, co ona mówi. Nie? Nie słuchać. I na pewno nie upokarzać dziecko w ten sposób, że się bije czy karze się publicznie przy osobach trzecich. Nie? Po prostu nie rób tego, bo twoje dziecko ci tego nigdy nie wybaczy. Nie warto.